Cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z Bestpalm kropka p l. Krótka niedzielna pogadanka, tak zwane palmowe kazanie. E, niedzielne. Jak tam u was? Wszystko dobrze? Dajecie radę? Czapka mi się przekrzywiła. E, luty bardzo ciepły, tak jak widzicie. E, temperatury powyżej dziesięciu stopni, <laughs> plus dziesięć. Nienormalna sytuacja. Dużo roślin e, wciąż mam zakrytych. Widziałem, że wy ciągle odkrywacie rośliny, ale mówicie, że jesteście gotowi ewentu-, na ewentualne zakrycie. Cieszę się bardzo, że, że jesteście w pełni, w pełni świadomi. No staram się, po to nagrywam te filmy, żeby było wiadomo, bo naprawdę to potrafi być bardzo, bardzo mylące. Ta pogoda w, w kolejnych dniach w prognozie ma być w przyszłym... O, to oczywiście jest prognoza, ale jest jakiś trend, tak? Że może być nawet przynajmniej u mnie plus szesnaście stopni i to przez kilka dni, więc no rzeczywiście można by pomyśleć, no trzeba odkrywać. Także tak, ja w, będę chciał odkryć na pewno, może jeszcze dzisiaj U B, bo ona jest na tyle mała, że jestem w stanie, tak idę i patrzę się na podłogę. Dlaczego? Już pokazuję. Moja żona nasadziła w zeszłym roku krokusów i teraz mówi tak, jak chodzisz, to się patrz, żebyś ich nie zdeptał. No ja cię pierdzielę. Ale ja cały czas chodzę, jak nagrywam, więc nie wiem, jak to zrobić, żeby nie zdeptać i tak będę patrzył teraz cały czas, jak jakiś baran. E, także uwaga, będę na pewno e, albo dzisiaj, albo jutro, w każdym razie na dniach teraz będę rozbierał U B, która stoi za princepsem, dlatego że, e, tak jak mówię, ona jest na tyle mała, że jestem w stanie ją ubrać w dziesięć piętnaście minut z powrotem. Także może dzisiaj mi się to uda, jak wyjdzie jeszcze jakieś fajne słoneczko. Dzisiaj jest w tej chwili u mnie dwanaście stopni. Jest chyba dwudziesty piąty luty. I słuchajcie, to co się w tej chwili dzieje z pogodą jest dla nas, ja wiem, my się cieszymy, bo jest ciepło, jest fajnie, ale to jest dla nas, dla naszych roślin bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczne. Już mówię, o co chodzi. Jeżeli wyrasta, rośnie roślina i ona powoli, powoli zacznie tworzyć nowe liście, znaczy zaczną one się wysuwać. One tutaj są już utworzone i powoli zacznie to się wysuwać ku górze. Ten liść jest wtedy jaśniejszy, tak jak to jest w przypadku juk, które tutaj pokazywałem. On jest jaśniejszy, on jeszcze nie nabrał, nie nabrał chlorofilu, on jest taki słabiutki, bo jest świeży. No tak nasz niemowlaczek, taki pupkę ma taką, nie? Ale jest bardzo nieodporny. I niemowlaczek, i nowy liść. I teraz Jeżeli będzie po szesnaście stopni, te liście zaczną się rozwijać. Mamy dopiero luty, ja wiem, końcówka, zaraz będzie początek marca. Przyjdzie mróz, na sto procent jeszcze przyjdzie mróz, to nie jest tak, że on nie przyjdzie. I czym będzie większy, tym bardziej sponiewiera, muszę patrzeć, tym bardziej sponiewiera te nasze biedne rośliny. E, nieraz już tak miałem, że zaczęły wychodzić nowe liście i ewidentnie ta roślina nie umrze, starym liściem się nic nie stanie. To nie o to chodzi, ale opóźni się przez to wzrost, dlatego że jak wyjdzie ten nowy liść, on będzie słabiutki, w miejscu, gdzie ten nie ma jeszcze chlorofilu, jest to bardzo słabe, mróz go szlak trafi, ten liść nowy wypadnie, jakby ten ze stożka wzrostu, nowe będą oczywiście szły, ale już tych jednego, dwa czy trzech nowych nie będzie, albo będą skarłowaciałe, albo będą takie, no takie brzydkie, tak? Więc spowolni nam to e, proces wzrostu. Dlatego <laughs> naprawdę nie cieszmy się, nie ma co się cieszyć e, dla naszych roślin, że jest ciepło. Naprawdę. Chyba że rzeczywiście przyjdzie każdy mróz, bo wtedy ten mały liść, ten mały, ten nowy liść nawet w trachykarpusie potrafi uszkodzić minus pięć stopni, tak? Więc chyba że rzeczywiście przyjdzie minus pięć stopni, nawet będziesz zakrywać, bo ja osobiście <laughs> czegoś takiego nie chcę robić. To oczywiście też się tyczy palm mniejszych, no bo jeżeli roślina ma, strzelam, trzy, cztery, pięć metrów, no to u niej e, nawet no, nic się nie stanie w tym nowym liściu. Ale też dlaczego? No, e, drzewo jak jest starsze, to ono zaczyna wypuszczać liście ciut później, więc taki młody bob, jak ten tu na przykład mój princeps, on na pewno dużo wcześniej zacznie rozwijać jakiś nowy liść niż na przykład duży trachykarpus. I to jest normalne, to jest, to jest naturalne, więc tamtym się na pewno nic nie stanie. Ale maluchy, bardzo proszę, jakby co, trzeba to zabezpieczyć. Co jeszcze chciałem ciekawego w tym swoim kazaniu dzisiaj powiedzieć? No mam klienta i okazało się, że to już jest nawet drugi pan, który tak do mnie dzwonił. Pokazywał mi zdjęcia swoich palm po zimie, no truposze kompletne, tak? No i tak stoją niezakryte, już mówię, już pan rozebrał? Nie, ja nie rozebrałem, bo były nieubrane, ja tylko grzałem. I myślę sobie, no ale jak grzałeś, jak nie rozebrałeś? No i zacząłem drążyć, bo nie bardzo mogłem to zrozumieć, tak? I on do mnie mówi, że no nie, no bo tam gdzie kupował, <laughs> nie powiem gdzie, e, to kazali mu tylko dać kabel grzewczy. Po prostu owinął kablem grzewczym roślinę i nie dał na to nic. Włóknin, no nic, po prostu tak jakby zawiesił ten kabel na tej roślinie. No było minus dwadzieścia czy minus dwadzieścia dwa stopnie.
Jak chcesz, to słuchaj, zrób sobie taki test. Jak teraz już może nie będzie tak zimno. Będzie minus dwadzieścia stopni przyszłej zimy. Weź sobie kabel grzewczy, włącz do prądu i jeden taki, może nie w zwitku, ale jeden złap. On nawet nie będzie letni, nic. Mróz tak go wychładza, że kompletnie żadnego ciepła nie da, jeżeli nie będzie czymś zabezpieczony. Ja to powtarzam, nie wiem, setki razy już chyba to powtarzałem, że po co ja mam na sobie kurtkę? Bo ja mam temperaturę trzydzieści sześć i sześć. I jeżeli chcę, żeby ona mi się nie ulotniła, no to po prostu na siebie to nakładam. Palma sama w sobie nie ma żadnej temperatury. Jeżeli damy na nią kabel, super, on może mieć dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści stopni, ale jeżeli nie będzie kurtki, czyli agrowłókniny, to to ciepło odbierze kosmos, tak? Dlatego musimy to dać. I drugi, e, też taki, to jeszcze nie mój klient, ale dzwonił do mnie pan i też mówił, że no tak, on da kabel grzewczy, tak rozłoży i to. I też nie chciał dać żadnej włókniny. Ale jak trzeba ubierać coś, a po co, nie? No właśnie po to, żeby to ciepło, e, żeby to ciepło nie uciekło. I jeszcze kolejny temat na grupie, na przykład wrzucacie, czy już, czy już odkrywać, czy nie. No ja tam nagrałem na ten temat film, więc każdy może sobie obejrzeć. Ale na przykład niektórzy pytają, to już było z tydzień temu albo, albo więcej, czy już sadzić nową roślinę, bo niektórzy macie rośliny z zeszłego roku jeszcze, tak? Kupiliście na jesień, czy gdzieś tam, nie wiem, gdziekolwiek, ale trzymacie i już sraczka, już bym chciał posadzić, już to. I ktoś tam na przykład mądry doradza, e, ja e, dwa lata temu, czy trzy lata temu, czy ileś posadziłem w lutym, wszystko super, możesz sadzić, da radę, tak? <laughs> Kurde, człowieku, to, że tobie się udało, że posadziłeś w lutym, nie było później mrozów albo nie wiem czego, nie możesz dawać takich głupich rad. Ja po prostu takie komentarze będę kasował, dlatego że później ktoś, kto się na roślinach nie zna, pomyśli, że o, o w lutym posadzę, będzie cacuszko, nie? Ja wiem, ja miałem kiedyś takich klientów, <laughs> to było kilka lat temu, że ktoś sadził palmę w styczniu. Ziemia była zamarznięta, a on rozbijał kilofem ziemię, później mieszał z jakąś tam nową. Ja nawet nie wiem, jak ta historia się skończyła, bo ja z takimi ludźmi nawet nie bardzo chcę kontakt utrzymywać, bo wiadomo, że od głupszego na mądrzejszego też może ta głupota przejść i wtedy człowiek będzie taki jakiś nierozgarnięty, tak? Więc i to najgorsze jest to, że jak takie osoby nie chcą przyjąć do wiadomości <laughs> racji, tak? I mówią, że oni są mądrzy i oni wiedzą. No, jak są mądrzy i wiedzą, to niekoniecznie muszą być moimi znajomymi <laughs> ani klientami, bo, bo, bo na mnie to później źle działa. To do czego, do czego mi to potrzebne, do czego, że tak powiem, nam obu to potrzebne. Mam też takich klientów, którzy nigdy nie będą moimi klientami, bo jak już dzwonią i z założenia <laughs> mają pretensje, jeszcze nic nie kupili. Tak, Nie ma chemii między nami. To po co się nawzajem denerwować? Nie ma zupełnie po co. Także od razu mówię, jeżeli będą jakieś głupkowate komentarze i rady, żeby sadzić rośliny zimą, e, <laughs> egzotyki, no to naprawdę będę to kasował. Jak ktoś będzie usilnie takie rady dawał, no to oczywiście go usunę, no bo po co mamy się, po co mamy się wspólnie e, denerwować. Także to jest takie krótkie, e, takie krótkie kazanko e, niedzielne. Tak jak mówię, postaram się dzisiaj, może dzisiaj, może jutro będę rozbierał tą jubeę. Ona już jest trzy miesiące pod osłoną. Ja tu chodzę tak jak pies po tych, po wyznaczonej trasie, żebym krokusa żonie nie zdeptał. Ech, no i cóż, Wagnerianus odkryty. Jak widać, ma się świetnie. No drzewo oliwne, o nim nagram też kolejny film. To jest niesamowite. Na pewno będę dosadzał i wcinał przy tym oliwki. Bo to jest po prostu masakra. To, tak jak widzicie, to w ogóle nie było zakrywane. Na zimie było minus osiemnaście stopni. I będę starał się rozbierać po kolei starsze, nie starsze. No tak, one też są starsze, ale mniejsze rośliny, bo ewidentnie będę mógł je w razie czego szybko ubrać. Rośliny, tak jak powiedziałem, będą zjeżdżać w kwietniu. Ktoś może powiedzieć, e, dlaczego? Przecież ciepło jest. <laughs> Nie, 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 nie. To jest zbyt duże ryzyko, żeby ktoś później miał pretensje, <laughs> że rośliny przyjechały i jest mróz. Takich rzeczy nie robimy, bo mróz oczywiście może być i na początku kwietnia, z tym, że wtedy ten mróz już prawdopodobnie, po to mamy prawdopodobieństwo, że prawdopodobnie z danych historycznych może nie być taki duży, po drugie może nie być długotrwały, a to wszystko ma znaczenie. A tak jak wiecie, rośliny przyjeżdżają z Hiszpanii, one tam już zaczynają wzrost, więc każdy niepotrzebny mróz jest dla nich, można powiedzieć, szkodliwy. Gdyby one przyjeżdżały z takiego kraju jak Polska, gdzie ciągle jest zimno i ciągle nic się nie dzieje, nie ma dla nich zmiany klimatu, to by to było prostsze. Ale jeżeli one przyjeżdżają z kraju, gdzie tam już jest dwadzieścia pięć stopni, to wszystko rośnie, wypuszcza nowe, świeże liście i tu przyjadą, a tutaj będzie minus osiem, minus siedem czy ileś, to po co nam to? Po co mamy ryzykować? Po co ma im się coś stać? Po co mamy spowalniać ich wzrost? Niech one przyjadą w odpowiednim czasie. Każdy i tak w kwietniu, w maju, na majóweczkę zdąży sobie posadzić i będzie mega zadowolony, naprawdę. Jak chcecie, to jeszcze można coś rezerwować. Sporo już z pięćdziesiąt procent roślin tych, co mają przyjechać, jest sprzedanych, także niektórych rzeczy już nie ma, ale niektóre można jeszcze sobie rezerwować. Także to by było tyle Na temat tego niedzielnego kazanka. Jeżeli uda mi się dzisiaj rozebrać U B, to jeszcze nagram film i oczywiście też go wrzucę. Życzę Wam wspaniałej niedzieli, odpoczywajcie. Pamiętajcie, że ciągle jest zima, nie wiosna. Cieszmy się może każdym ciepłym dniem, aczkolwiek w stosunku do roślin to nie bardzo. Powinno to wszystko iść normalnie. Normalnie, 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 a nie bu, ciepło. Tak jak nieraz nawet z kolegą Gonzem, pozdrawiam go, już pakujemy gdzieś rośliny, jesteśmy w krótkich <laughs> rękawach, a później przychodzi minus dwa stopnie. I wszystko jest po prostu od nowa, jakby to wszystko się działo, nie? No niestety. Tak to jest w naszym kraju. Życzę wspaniałego dnia. No i co? Zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Twardo. Cześć!